Cześć kochani, dzisiaj chciałam zaprosić na naturalny makijaż z wykorzystaniem mojej nowej palety z L'Oreala i na przetestowanie nowego tuszu. To jest z marki Seventeen Doll'd Up. Tak on wygląda. Miałam okazję go kupić z kuponem z Bootsa za 2 funty, ponieważ jest nowy, a normalna jego cena jest 6,99, więc jeśli chcecie zobaczyć, co o nim sądzę, to zapraszam na filmik. Czyli zaczynamy od cieni i to jest właśnie ta paleta, którą kupiłam, to jest Smoky Nude Lingerie E2 Color. Tak wygląda. Więc to są takie naturalne kolory od najjaśniejszego do najciemniejszego. I tak, najpierw nałożę ten najjaśniejszy tutaj w rogu i nałożę go na górną część powieki. One są takie delikatnie połyskujące. Ok, następnie nałożę ten drugi cień tutaj i nałożę go tutaj od wewnętrznej części oka. Tak do połowy powieki i odrobinę również tutaj pod spodem, też tak do połowy. Następnie ten ciemniejszy kolor tutaj nałożę na tak jakby resztę powieki od połowy do końca. Oczywiście próbujemy teraz łączyć te kolory, więc tak delikatnie nakładamy tam, gdzie był ten jaśniejszy. I oczywiście teraz pod spodem od końca tak do połowy.
Teraz ostatni, najciemniejszy kolor, ten tu w rogu. Wezmę już trochę grubszy pędzelek i nałożymy tutaj na linię, jak idzie o oko, nie wiem, czy będziecie wiedzieć, o co chodzi, tylko nie wiem, jak to się szczerze mówiąc mówi. Więc tutaj to tak rozetrzemy i troszkę w dół. Ok. I teraz eyeliner. Będę używać żelowego z Maybelline. Tylko użyję go jedynie na, znaczy oczywiście będę go używać tylko na górze, ale nie będę w ogóle robić kreski na dole tym razem. Więc robię dosyć taką intensywną. I tu na końcu ją przedłużę. I tylko właśnie nie będę robić już na dole w ogóle, ale na pewno pomaluję tuszem dolne rzęsy, żeby były takie bardziej wyraziste.
I teraz będziemy próbować tego nowego tuszu. Jeszcze go szczerze mówiąc nie otwieram. Pierwszy raz go otwieram. Tak wygląda szczoteczka. Więc zobaczymy. Najpierw oczywiście podkręcimy rzęsy. Ok, z pierwszych moich obserwacji wynika, tam, tararam, że super wydłuża. Rzeczywiście momentalnie widzę, że rzęsy są o wiele dłuższe. Bardzo ładnie rozdziela. Nie pogrubia ich za bardzo, szczerze mówiąc. Ale efekt mi się podoba. Bo to jakby pokazuje, jak dużo rzęs mamy, bo je idealnie rozdziela i są wydłużone, więc chyba o to chodzi. Jestem przyzwyczajona raczej, że właśnie mam bardzo pogrubione. I teraz dół. Ok. I teraz drugie oko. Nałożę zaraz drugą warstwę tam i zobaczymy. Może będzie dużo lepszy efekt. Ja zwykle i tak nakładam dwie warstwy, nieważne jaki to jest tusz. No bo właśnie łączę dwa różne tusze, tak jak pewnie widzieliście w moich poprzednich wideo, że mam Maybelline Max Factora i bardzo lubię tą kombinację. Więc przejadę jeszcze szybko, tylko jeszcze raz. Więc no oczywiście przy drugiej warstwie to musi dodać efektu rzęsom, bo jakby nie.
Wydaje mi się, że tusz rzeczywiście jest warty swojej ceny. Oczywiście tej standardowej 6,99. Zapłaciłam za niego. Możliwe, że go kupię jeszcze raz. Nie wiem, po prostu podoba mi się. Bardzo ładnie rozdziela rzęsy. Myślę, że te poprzednie moje tusze bardziej sklejają, mimo że jest ten efekt takich bardzo pogrubionych rzęs, ale ten ślicznie rozdziela. Ok, więc skończmy makijaż. Nałożę trochę rozświetlacza tego z Dolce Gabbany. Więc tu pod okiem, nad brwią. Ok. I do tego wybrałam błyszczyk z Chanela. To jest numer 66, taki jasny brązowy. Strasznie lubię te pędzelki w tych błyszczykach. Są tak strasznie gładziutkie. Strasznie fajny efekt. I to skończony mój naturalny makijaż i testowanie maskary, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam na mojego Twittera i na następne filmiki. Cześć!